Witam kochani, dzisiaj będziemy robić krokiety. Zaczynamy przygotowanie farszu. Daję a, łyżkę, porządną łyżkę oliwy. O, już tak, patelnia się nagrzała. Tutaj mam pół kilograma polędwicy wieprzowej, którą teraz muszę podsmażyć chwileczkę. O, tu kawałek jeszcze został, popatrz. Chwileczkę ją podsmażę, dosłownie tak z pięć minut. Niech to się ładnie podsmaża. Surowość prawie straciło. Teraz mam tutaj jednego kotlecika, tego burgera naszego, angusa wołowego, dlatego chcę dodać trochę wołowinki, żeby było. Tak, też go wrzucę tutaj, podsmażę tą resztą, ale teraz do tego wrzucę, mam tutaj listek laurowy, cztery ząbki czosnku, a ziele angielskie to mam w proszku, to troszkę dodam go. Nie trzeba będzie później szukać właśnie tych kuleczek.
Dokładnie, kochanie.
Tak, trochę doprawić właśnie chcę i trochę jeszcze dam soli. Wszystko się ładnie mi smaży. Dodam trochę soli. Na razie pół łyżeczki. Pół łyżeczki soli. Pieprz musi być też, jak zawsze.
Koniecznie.
I możemy jeszcze jakieś dodać przyprawy do tego, tak myślę. Ty lubisz coś ostrego takiego innego, tak?
No cayenne.
Znaczy czerwoną ostrą paprykę, tak?
Tak, czerwona, ostra papryka.
Za chwilkę, niech to się nam podsmaży.
Ale to za chwileczkę.
Niech to się teraz podsmaży i za chwilkę. Dodamy trochę czerwonej papryki, słodkiej i trochę ostrej, tak? Trochę na ostrość, ale nie za dużo, trochę.
Też.
I trochę ziółek włoskich. A, pół łyżeczki.
Prowansalskich.
I znowu to poddusimy jeszcze może za dwie trzy minutki i podlejemy.
Zaprzyjaźnimy ze sobą.
Tak, no musimy podsmażyć jeszcze fajnie. Wszystko ładnie się podsmażyło, zaprzyjaźniło z tymi smaczkami, przyprawami. Pora, żeby wrzucić warzywka. Mam kawałek pora. Mrożony był, ale to nic.
Wow!
Pasternaka kawałek, selera korzennego kawałek i marchewki kawałek.
Kochanie, czegoś takiego to ja jeszcze nie widziałem.
I to będą warzywa właśnie. Nie rozdrabniałam, tylko tak całe kawałeczki wrzucam.
Coś nowego, kochani.
Bo potem to będzie się dusiło jeszcze z dwadzieścia trzydzieści minut, się fajnie udusi akurat tak fajnie. Po co rozdrabniać te warzywka, jak i tak będzie to wszystko mielone.
Dokładnie.
Tak, tak tylko sobie wrzuciłam i teraz zaleję to rosołkiem, czyli naszym drobiowym bulionem. Nie za dużo, nie za dużo, tylko tak trochę. I to przykryję i zostawiam na dwadzieścia minut.
Przykrywam i na dwadzieścia minut nie ruszam. Mięsko pysznie się dusi z tymi warzywami. Pięknie pachnie, ale jeszcze dam taką malutką cebulkę do tego. Niby jest por, ale nie zaszkodzi. My lubimy cebulkę.
Chciałem podpalić,
Nie, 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 do tego nie, kochanie.
ale żonka powiedziała, że do tego nie.
To teraz jeszcze dziesięć minut poddusimy. Troszkę może jeszcze rosołku dodam. Odrobinkę rosołku. I na dziesięć minut. I za dziesięć minut będzie gotowe. A, pięknie się gotuje nasze mięsko z warzywami. Próbowałam, potrzebuję jeszcze trochę soli, ale mam tutaj jeszcze kurczaka. Jak robiłam wywar, został mi też, go wrzucę.
Oczywiście nie wolno niczego marnować.
Tak, nic zmarnować, ale muszę trochę przyprawić, bo jest takie mało doprawione. Tak jak tego, jak zawsze. Pieprz. Dużo pieprzu. I, i szczypta soli. I jeszcze pięć minut to podusimy i już farsz będzie gotowy do krokietów. Nasze mięsko z warzywkami gotowe, ale dam trochę na koniec majeranku. Tylko tak troszkę. Jedną czwartą łyżeczki, może nawet mniej. I teraz to wyłączam. Wyłączam, przykryję na dwadzieścia minut i będziemy za chwilkę mielić. Nasze mięsko z warzywami trochę przestygło. Teraz pora, żeby to wszystko zmielić przez maszynkę naszą, ale dałam grubsze sitko, bo chcę, żeby było nie tak drobno. I to wszystko muszę teraz przepuścić przez maszynkę. To będzie farsz do krokietów. Zobacz, nie trzeba było nic rozdrabniać, to wszystko się tak fajnie udusiło, ugotowało. Muszę jednak sobie wezmę to troszkę. Leci. Będzie farsz do krokietów. Za chwilkę, jak do całego muszę przemielić. No i kończymy. Ostatnie kawałeczki. Pięknie.
Nie wolno niczego marnować.
Tak.
Wszystko mielimy i zaraz będziemy robić pyszne krokieciki.
O!
No muszę usmażyć naleśniki najpierw. Najpierw muszę zrobić naleśniki do tego farszu.
Ale pięknie wygląda mięsko zmielone.
Pięknie. Mmm. Ja zaraz spróbuję sobie.
O kochanie, ty zaczynasz próbować?
Mm.
Przecież ja zawsze próbowałem.
Mm. Ojej, jakie dobre. Wiesz co?
Ja też, też spróbuję.
To jest taki pyszny smak, że tu już chyba nic nie potrzeba. Pyszne. Mmm, jakie dobre.
Mmm, coś pyszne.
A teraz będę przygotowywała ciasto naleśnikowe do krokietów. Mam tutaj dwa i pół kubka mąki, pół czterysta gramów. Muszę dać do tego, o i dałam pół łyżeczki soli, przepraszam. I tu mam sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. Do niego dodaję gazowanej wody. O, jest tak ponad dwieście pięćdziesiąt. Jak będzie trzeba, to dodam. I do tego pójdą trzy jajka. Trzy całe jajeczka.
Całe jajka? Wow.
Jedno. Będę zaraz miksować za chwilę. Drugie i trzecie. Trzy jajeczka. To są składniki naszego ciasta. Włączam się, to będę ubijała właśnie pod tym ubijaczem. Jak będzie za gęste, to dodam trochę wody gazowanej. Ja myślę, że będzie za gęste. Zobaczymy. Ciasto wygląda mi za gęste, dlatego dodaję wody gazowanej. Powinno być tyle, ile mąki, tyle płynu. Jak było czterysta, to czterysta, dodam tam gdzieś trzysta. No zobaczymy. Musi być odpowiednia gęstość. Także do, cały czas dodaję wodę gazowaną, aż uzyskam odpowiednią gęstość. Sprawdzam gęstość mojego ciasta. O, jak dla mnie to jeszcze za gęste. To właśnie tak jak mówię, tyle ile mąki, tyle płynu. Dałam trochę mniej. Trochę dodam mleka teraz, bo dałam trochę za mało mleka może. Dodam jeszcze troszkę mleczka, a tak pięćdziesiąt tylko. Tak, żeby uzyskać odpowiednią gęstość ciasta. Musi być takie troszkę gęściejsze jak na normalne naleśniki, ale troszkę dam wody gazowanej. Teraz będzie chyba idealne. Teraz tak. Będzie czterysta gramów mąki i czterysta mililitrów płynu. Tak ma być. Ciasto nasze idealne. Tak, tak, teraz właśnie sprawdzam. O, idealne. Musi sobie teraz postać piętnaście minut i będziemy smażyć naleśniki.
Kochani, do mojego ciasta nie dałam żadnego tłuszczu, bo będę za każdym razem smarowała masełkiem tą patelnię, bo jakoś mi tak lepiej chyba smakują te naleśniki. Tak, posmaruję sobie. I teraz no, nagrzało się chyba tak. I sobie właśnie usmażymy właśnie na tym takim masełku posmarowanym. Po co dawać tam tłuszcz? Tak mi lepiej takie smakują. Znaczy nam, kochanie, tak?
Tak, oczywiście.
Nie tylko mi. Ryjemy razem z mężem. No i dobrze. I teraz usmażymy naleśniczka. Kochani, minęła minutka. Może trochę dłużej. O, i przekręcamy na drugą stronę.
O, ale pięknie.
I teraz jeszcze parę sekund i będzie gotowy. Sprawdzam. O, piękny.
O, pierwszy
I wyrzucamy. I następny. I znowu smarujemy lekko tylko masełkiem, tak? Na widelcu mam masełko, tylko lekko. I następny smażymy. I tak wszystkie musimy usmażyć. Te nasze naleśniczki, które nadziejemy potem naszym mięskiem i będą krokiety. No i ostatni placuszek smażymy. O, jeszcze przykręcam do naszych krokietów. To jest ostatni naleśnik. Naleśniki usmażone. Teraz pora, żeby nadziać je naszym farszem, ale tylko dałam troszkę, bo chcę zrobić tylko cztery krokiety. Resztę sobie na Sylwestra zrobimy. Tylko cztery, tak żebyśmy sobie dzisiaj zjedli na obiadek.
na spróbowanie, czy dobrze wyszły.
Tak. Farsz daję tylko tak na środek. I tak zwinę sobie i zawinę. Rulonik. Potem będę obtaczała jeszcze, maczała w jajku i, i bułce tartej. Tylko tak, zrobimy sobie cztery.
Pierwszy gotowy. I tak wszystkie po kolei. No i robimy ostatni.
No i czwarty. Czwarty nasz na dzisiaj. Tylko cztery usmażę. Za chwileczkę obtoczymy i będziemy jeść. Tak, dokładnie zwinął, co ja robię. Z tej strony zaczynam zawsze. Zawsze zwijam te boki do środka, dopiero tutaj zawijam. Coś takiego. No i za chwilkę będziemy je obsmażać. Patelnia się nagrzała, wlewam oleju, o tak, żeby przykryć dno. Chwilkę poczekam, niech się zagrzeje. O, już ładnie chyba się zagrzał. A teraz sobie tak, krokiecika w jajeczku i w bułeczce.
Jajko i bułka tarta. I na patelnię.
Pierwszy się smaży. I tak wszystkie.
No i tak te wszystkie obtoczymy ładnie w jajku, w bułeczce i na patelnię. I tak wszystkie.
No i krokieciki się smażą. Z jednej strony, z drugiej strony.
Tak, tak podsmażymy na rumiano. Chwilę z jednej, chwilę z drugiej. A, myślę, że gotowe z jednej strony. Tak, ładnie się zrumieniły. Teraz je ładnie przekręcimy. Ja używam dwóch widelców, tak mi najwygodniej. Tak, ładnie się zrumieni. Ten był ostatni włożony, to jeszcze chwilę.
Pięknie.
O, jeszcze tak troszkę, o, troszkę pęknie tak.
Może być, pięknie wygląda.
No to jeszcze z minutkę, tak jak mówiłam, i
Krokieciki za minutkę będziemy próbować.
te krokieciki nasze gotowe. Ten jeden jeszcze zostawię chwilkę pod piekę, bo on ostatni był, a te już są gotowe. Tego jeszcze sprawdzę. O, za chwilkę. Dam mu jeszcze parę sekund. Krokiety gotowe, a do krokiecików musi być barszczyk. Dlatego mam tutaj litr bulionu, to jest rosołek. A zostało mi zakwasu jeszcze tego wigilijnego. Jak się tylko to zagotuje tak mocniej, to wleję ten zakwas, bo nie chcę gotować, zakwasu już nie gotuję. Zagotuję tylko rosołek. Rosołek się zagotował. Teraz wlejemy nasz zakwasik, ale zaraz zobaczę ile. Dam na razie pół kubka z dwieście mililitrów. I o, kolorek już ma ładny, może wystarczy. Za chwilkę spróbujemy. Ja już nie będę tego gotowała, tylko dobrze podgrzeję. Podgrzeję i spróbujemy smaczki. Proszę, kochani, łyżka. I próbujemy.
No ale ty się znasz lepiej, kochanie.
No, no nie chodzi mi o kwaśność, bo zakwas jest kwaśny i nie chcę zakwaśnego.
No muszę spróbować, nie mam wyjścia.
Hmm, można dać więcej zakwasu. I trochę jeszcze pieprzu.
Chyba cały możesz wlać.
Cały, tak, tak. Wszystko wlewam.
Cały możesz wlać. Tak.
czterysta pięćdziesiąt było na litr bulionu. To będzie pycha. Barszcz się nasz podgrzewa, ale trzeba dodać pieprzu. Jest mało taki pikantny i trochę soli. Ale soli to tak jedną czwartą łyżeczki. I już jest zagrzany. Ja już wyłączam go. I za chwilkę będziemy sobie jeść i popijać barszczyk. Pora kosztowania naszego krokiecika. No kochanie, to jest twoja połówka, to jest moja.
Próbujemy. Jest, oczywiście.
Na razie tylko połówka, potem zaraz
My na razie próbujemy, kochani, ale możecie dodawać sobie do tego różne sosy, jak lubicie.
sosy można, ale my chcemy spróbować.
My na razie chcemy spróbować, żeby wiedzieć, co zrobić z resztą.
I do tego mamy czerwony barszcz.
Nasze zdrowie, kochani.
Mm. Smacznego.
Smacznego.
No i już wszystkiego najlepszego w nadchodzącym nowym roku.
Mm, pyszny barszcz.
Barszczyk musi zawsze być, jak pamiętacie.
Mm.
Mmm, pierwsza klasa.
Pycha. Fajnie, bo nam zakwas został.
Mhm.
I tylko rosołek i trochę zakwasu i pyszny barszcz.
Nic się nie marnuje.
Mm, ale krokiety pyszne.
Ale pycha. Mm.
To mięsko nam się udało, ten farsz.
Sosik jakiś by się przydał. Ale to już musicie sobie sami dobrać, jaki lubicie sos.
Dobrać, co lubicie. Ok, kochani, smacznego, szczęśliwego nowego roku i na razie.
Wasze zdrowie. Wszystkiego najlepszego. No, do następnego. Trzymajcie się.
Mhm.
Mm.
Pycha.
Bardzo dobra.
Mhm, mhm.
Bardzo dobra.